Witam was w kolejnym dniu daily.
Masz przez szybę nagrasz.
Nie no, nie, bo widzowie nie będą widzieć. Trzeba otworzyć troszeczkę.
Na gałęziach mnóstwo sieci. Na kuli siedziała chyba sikorka. Generalnie one tak o 7 chyba przylatują na śniadanie. I patrz go.
Zobaczcie, gołąbek.
A to jest gołąbek na dole, no.
Gołąbek, no.
Czyli już zobaczyły, że jest tu dla nich jedzonko.
Musimy mieć lornetkę koniecznie. Kupimy sobie lornetkę, co?
A rano widziałem, jak właśnie na tej kuli tłuszczowej siedziała sikoreczka i sobie jadła.
Kulę tuszczałam, to ja już widziałem, że obgryzały. Dzień dobry serdeczny. Dzisiaj jest ze mną mój tata.
Jo, jo.
Idziemy sobie dzisiaj na spacerek taki.
Po jakiś, nie wiem, gdzie my jesteśmy? Gadamy, gadamy, a tu dookoła same wilki. I ten, i łąki.
No.
Wyprowadziłeś mnie w pole, a raczej w łąkę bym powiedział. <laughs>
Wiecie co? Idziemy sobie tak na spacer.
Tak, dzisiaj jest ostatni dzień, nasz wspólny dzień.
Słuchajcie, <clears throat> mój tata już jutro wyjeżdża, więc no dzisiaj mamy ostatni dzień. Przyjeżdża dopiero w lutym jakoś.
Niestety. I nie jest to dla nas najweselszy dzień. Bo rozstania zawsze są trudne, nie?
No tak, tylko jeszcze jutro jesteśmy razem trochę.
Trochę. Jeszcze razem jemy śniadanie.
Jeszcze razem będziemy jedli śniadanie i obiad. No.
Także tak, idziemy jeszcze nad jezioro Niesłysz się poszwędać.
W ogóle chcemy wam powiedzieć, jakby, że bo jest połowa daily, ja jeszcze z wami się będę żegnał na daily i tak dalej, ale chcemy wam powiedzieć, jak jest połowa i tak już mój tata nie będzie występował na daily, bo jedzie. Tak chcemy wam podziękować, że byliście na tym daily.
No, ja chciałem podziękować za mega pozytywne komentarze, za pozdrowienia. Dzięki wam wszystkim. To fajnie, że jest taki odzew pozytywny. I z tej okazji mam nadzieję, że to będzie dla was niespodzianka. A zobaczymy, będzie trochę beki dzisiaj po południu, po obiedzie.
Będzie dzisiaj beka, o, znaczy będzie
Podjąłem się challenge'u, <laughs> ale nie powiem jakiego.
jeszcze mój tata.
Nie, nie będę morsował, nie myślcie sobie. Chciałbym, oczywiście chciałbym, ale nie było 100 łapek pod tamtym filmem, <laughs> niezłe dymy. Także <laughs> oszczędziliście mi kąpieli w zimnej wodzie. Chociaż bardzo chciałem.
Jesteście super widzowie.
Ale Natan mnie namówił do innego challenge'u.
Tak.
Ale drzewo. Mega, ty, tu można...
<laughs>
Wejść nie wejdzie, ale...
Ja tam wejdę.
<laughs> Nie wejdziesz, jest za ślisko, zobacz, jest całą szałę, nie?
Nie no, nie wejdę. No.
No, ale spoko.
Czego się podjąłeś?
Próbuję zagrać w Minecraft. Pierwszy raz w życiu.
Tak. Ciekawe, jak ci to wyjdzie. Dobra. Ogólnie musisz pierw sobie stworzyć swój świat. Wiesz, jak się operuje myszką, wiadomo, nie? Wejdź w tryb jednoosobowy, dokładnie.
Jednoosobowy, tak? Wiem, jak się operuje myszką, tak.
I daj sobie, stwórz nowy świat.
Okej.
I możesz sobie wykasować te i sobie nazwać, jak chcesz świat.
Hardkorowy świat taty.
Kozak, <laughs> kozak, totalnie. I czy chcesz grać na przetrwaniu, kreatywie?
I tu, tak? A, nie wiem, co to znaczy.
Na przetrwaniu.
No chcę przetrwać, a co?
No dobra, to na survivalu chcesz grać, tak?
Nie wiem.
Bo jest hardcore. Ale hardcore to jak na przykład zginiesz, to usuwa ci ten świat mistycznie z komputera.
No to najwyżej zginę i tak to jest mój pierwszy, jedyny raz chyba w Minecraft, co?
A wiesz, że to jest poziom taki, gdzieś musisz zbierać, być bardzo szybko. Także ja myślę, daj normalny, znaczy survival daj.
Aha, okej.
Daj survival.
Tu kreatywny?
Nie, survival. Jeszcze raz kliknij, przetrwanie.
Okej, przetrwanie.
I normalny. I daj zezwalaj na polecenia, żeby w razie...
Jest normalny. Tu mam kliknąć?
No nie, no bo masz już ustawiony i zezwalaj na polecenia, żeby w razie czego ten.
Dobra. Okej.
I daj więcej opcji świata. I włącz sobie bonusową skrzynię, żebyś tam jakieś rzeczy już dostał.
Dobra.
I daj stwórz nowy świat.
Okej. Kiedyś grałem w Gothica, także przeszedłem na wyspę, zabiłem smoki. Byłem dobry.
O, zobacz, i tu masz bonusową skrzynię. O, i jesteś przy wiosce, czyli ci się fartnęło.
Dobra.
Bardzo ci się fartnęło. W idziesz do przodu, a skręcasz ESD, no i się obracasz, nie?
Mhm. No, standardowo.
Bo trzeba się obracać. Na przykład idziesz W, no to musisz się obrócić, nie? Bo tak S to tylko tak idziesz, nie?
Coś robię spacją?
Spacją skaczesz.
Dobra.
Standardowo.
A otwieram czy coś? Klikam myszką, tak? Dobra.
Tak, właśnie, miałem ci powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Niszczysz, musisz nacelować na przykład na blok i niszczysz lewym przyciskiem myszy.
No. Okej. A otwieram?
Budujesz i otwierasz prawym, tak.
Prawym. Co teraz? Zaznaczam wszystko?
No i tutaj masz drewna. Na przykład kliknij dwa razy na te patyki. Odłóż ten kilof i dwa razy na te patyki. I zebrały ci się wszystkie patyki i daj na przykład tutaj na jakiś sobie chcesz slot.
A, okej. Dobra.
Ale ten masz na dolnym ekwipunku, także dawaj się na ten dolny.
Okej.
I masz siekierkę, masz kilof, także będziesz mógł od razu już sobie zejść do kopalni. Masz chlebka, także jedzonko masz. I obok wioskę masz. Masz łososia.
Mam mało mięsa.
Masz ryby.
To jest ryba.
Tak, to jest ryby.
Nie, ja tam widziałem owce. I teraz co, wychodzę?
I musisz escape.
Okej. Ja tu widziałem te.
I zbierz sobie tą skrzynkę.
Kurę chcę, bo ja chcę pieczoną kurę.
To przełącz na siekierę. Scrollem się przełącza.
A, czy scrollem, dobra.
Trzeba scrollem i tutaj... O, i nacelowało ci na siekierę. I W...
Przepraszam, kurko, ale jesteś pyszna. I co mam teraz z nią zrobić?
No musisz podejść do niej blisko. Ale musisz trzymać, żeby iść cały czas.
Okej.
O, i zabiłeś, masz kurczaczka z tego.
Jeszcze ze dwie na zapas, bo ja jestem...
No to musisz... Aha, właśnie. Idź.
Ja mam cię! Jesteś taka pyszna.
Jak klikasz dwa razy W, to przyspieszasz, to biegniesz tak jakby. I wiesz co jeszcze? Musisz, tata, pójść do tych domków i zobaczyć, co oni tam mają, bo oni tam skrzynki.
Mhm.
O, masz krowki.
Ło, krówkę jeszcze jedną. I to wszystko. Więcej mięsa już nie będę jadł. Cześć, krówko. Ale jesteś... A, czy trzeba więcej?
On nie jest na one shota.
Dobra, idę do tej... A, to krówka też.
<laughs> Do wiochy.
Mleko bym wydoił, ale... Nie wiem, jak się doi w Minecrafcie.
Musisz znaleźć żelazo, zrobić...
Zgubiłem się w lesie, nie wiem, jak stąd wyjść.
Musisz <laughs> znaleźć żelazo i zrobić wiaderko i wtedy możesz mleko pić, nie? Jak klikniesz spacją.
A jak podskakiwać?
Standardowe sterowanie.
Dobra.
Masz owce, ale owca ci niepotrzebna, bo jesteś w wiosce, także łóżko masz gdzie się przespać.
A tutaj co mam zapukać i puk puk?
Nie, tak jak otwierasz skrzynię, to po prostu otwórz drzwi. I masz skrzynię i tutaj...
Ale to tak z czyjegoś domu mogę coś wziąć ze skrzyni?
No tak, bo o to chodzi tak jakby. O, i masz zbrojkę. Masz skórę, weź ją sobie.
Gdzie teraz? Tu mogę już, tak? Bo nie mam tam miejsca.
Tak. I weź sobie zbrojkę na te sloty tutaj.
Okej. A to ja boso biegałem? A, okej, czekaj, escape'em.
Tak, znaczy biegałeś tak, tak o. Tak o biegałeś.
Boso.
Nie, no masz buty.
I to co, zbroję mogę sobie założyć i coś jeszcze?
I po prostu musisz nacelować teraz na spodnie. Ja ci dam F5. Naceluj sobie na przykład na spodnie. Scrollem.
A scrollem, dobra, spoko.
No tutaj masz na przykład buty, no to jak gdzie chcesz, nie?
Dobra, no okej, pyk.
Klikasz tak jak otwierasz skrzynkę, zakładają ci się spodnie.
Później to. No to się tutaj ubiorę w buty. I co jeszcze mogę założyć?
No ogólnie teraz...
Dobra.
No teraz nie masz już więcej, ale ogólnie teraz skórzana zbroja w Minecrafcie po prostu ma jakiś sens, bo przez nią nie zamarzasz w śniegu, nie? Bo tutaj w Minecrafcie są biomy i po prostu wyjdź sobie do jakiegoś domku, żeby...
To co ja mam tutaj ich pookradać po prostu?
O, masz, widzisz, są ludzie.
Cześć, co mam z nim zrobić? Jak mogę z nim pogadać? Mówi do mnie? Czemu on do mnie nie mówi?
Możesz się z nim tradować. W sensie za coś możesz coś od niego kupić, po prostu otwierając, tak jak otwierając skrzynię.
Chcesz patyk? Mogę dać ci patyk za miecz.
Nie, musisz na niego kliknąć prawym przyciskiem myszy.
A dobra, on się chyba nie chce tradować.
Ale musisz kliknąć prawym przyciskiem myszy.
Ale to nic są jacyś dziwni.
<laughs> Nie no! Kliknij.
O, widzisz? I możesz kupić na przykład za emeraldy. Emeraldy się zdobywa albo właśnie się kupuje od nich, albo...
Ale wiesz, że to jest nieetyczne, żeby wchodzić do czegoś mieszkania, grzebać mu w skrzyni. Tak wiesz, słabe, co? Coś tu...
Masz siodło. O, bierz siodło! Siodło jest rzadko spotykane.
Co, to mogę zostawić?
I masz, weź skórzaną tunikę, bo jeszcze jej nie miałeś.
Okej.
Możesz wziąć klepka, jakbyś chciał.
Chlebek się zawsze przyda.
I escape'em wychodzisz. I weź sobie F5, żebyś widział, albo po prostu weź F5, no.
Mhm.
Jeszcze raz. No i weź sobie naceluj na tą tunikę i masz już cały set.
Jestem... A siodła nie mogę. Jakbym krowę osiodłał.
Nie, możesz osiedlać tylko jak znajdziesz konika. Ale żeby go oswoić, musisz mieć pszenicę, dobra. Idź tam do innych domków.
Czekaj, gdzie jestem?
<laughs> Tata, czemu patrzysz w sufit?
Aha, w sufit patrzę.
<laughs>
To ja w sufit patrzę, dobra.
O, patrz, tam jest rolnik. Tam możesz u niego na polu sobie zniszczyć uprawę.
O, tylko mam. Jak zniszczyć?
Znaczy zebrać. Tutaj nie ma skrzyni.
A tu co oni tu mają? To jest jakaś kuchnia?
No tutaj masz...
To jest tajne wejście.
To jest piec. To jest piec. To jest piec hutniczy, tak.
Piec? A, dobra.
W piecu hutniczym możesz przepalać rudy. Żelazo typu węgiel, nie węgiel.
Rura tańczy jak szalona. A to nie o tej rudzie było, dobra.
<laughs> O rudzie na przykład złota, żelazo czy coś.
Myślałem. Tam u tych byłem.
<laughs>
O, cześć. Słuchaj, co tu masz ciekawego? Chcesz się po tam tradować?
On nie traduje, bo oni muszą mieć profesję, żeby się tradować.
Ty nic nie wiesz. Ty tu uprawiasz coś. Co to jest? Papryka, kapusta.
Tu masz buraki, to są buraki.
Są buraki. Fajny masz kapelusz. Chcesz się zamienić kapeluszami? Nie? Dobra.
<laughs>
Jaskinię odkryłem. Ej.
Tata, albo w sumie wejdź, bo masz kilof, możesz poeksplorować. I zbierz sobie kamień, wykop kamień.
Ten?
Nie, ten tutaj, to jest kamień. I żeby zrobić sobie piecyk i... Ale kilofem, nie ręką.
Aha. Ej. I czekaj, to tak... O, dobra.
Musisz przytrzymać lewy przycisk myszy. Musisz podejść, żeby zebrać, nie?
To długo się kopie te kamienie. I co z tych kamieni będę potrzebował zrobić?
Znaczy, bo potem się upgrade'uje kilofy i to jest dioryt, on ci nie jest do niczego potrzebny.
A to co to jest? Ale fajnie wygląda.
Nie wchodź tam, bo tam mogą być zombiaki.
Ja się nie boję zombiaków, wiesz o tym?
Ale tata, wiesz o tym, że ty nie masz pochodni i może być słabo?
Ale na razie wszystko widzę. A!
Creeper!
4 serduszka ci zostały!
Ale rozwaliłem gościa.
4,5!
Ty, idę dalej.
Weź, nie, szybko coś zjedz, bo umrzesz! Weź chlebek. Chlebek.
Jak mam go zjeść?
Tutaj, tutaj, tutaj daj na ten.
No.
I musisz nacelować. Musisz nacelować i tak jak otwierasz skrzynię, przytrzymać.
Niam, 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 niam. Niam, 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 niam.
I daj sobie na kilo. Ale jak ten, to musisz z nimi walczyć, po prostu klikając na siekierę. Nie masz miecza jeszcze. Daj, naceluj sobie na kilof i idź dalej.
Jest tam jeszcze jeden? Coś lata. Co to jest?
Cobblestone. A ta kolejny.
Jest, widzę go.
<laughs>
Chodź tu. Czekaj, prawym, nie, lewym, tak? Lewym będę go tłukł. Czesiek, chodź tu. Chcę podejść tylko.
Musisz go zniszczyć, w sensie tam wejść na górę, możesz się podbudować.
A, podbudować się mogę. Schody takie. On sam się zniszczył?
No, on jest wybuchający, ale z zombiakiem walcz. Ale nie możesz tak szybko, bo... No. O tak o, jak on do...
Lewym? Lewym przyciskiem?
Szybko, szybko, no przecież...
Ale lewym czy którym?
No to umrzesz, no tak!
Ale lewym? Ale lewym przyciskiem czy prawym myszy?
No ty!
No to przycisnąłem coś. Może nie miałem...
Szybko idę tam!
Może nie miałem siekiery w ręku.
Trzeba...
Miałem siekierę?
Miałeś.
Ja chcę go... Normalnie... A co, ja pusty jestem?
No tak, bo straciłeś rzeczy.
Wszystkie?
No tak.
Dobra, to ja już wiem, o co chodzi.
Musisz zbierać na nowo. Idę ci do jaskini, weźmiesz te swoje rzeczy, bo one tam są. W ciągu 5 minut zawsze w Minecrafcie możesz je odzyskać, po prostu powracając do miejsca, gdzie zginąłeś, nie?
Aha.
Ja załatwię tego zombiaka, czekaj. A nie, on go już nie ma.
Moje piórka się rozsypały.
<laughs> Wszystko masz, dobra. Drewno, kliknij na to drewno.
Wytłumacz mi, co to jest crafting.
Konstruowanie.
To mów, zrób sobie, skonstruuj sobie coś, co tu mam z nim zrobić.
Kliknij na tą książkę i kliknij se tu.
Tak? Tu?
Nie, na ten stół rzemieślniczy. Ale nie dwa razy, tylko kliknij na niego raz.
No.
Raz. No i przetransportuj się tu, a na te drewno kliknij dwa razy.
Dobrze. Ja tutaj daję, tak. Już? Mogę tu wyjść?
No, escape'em.
Escape'em. Nie ma już gościa?
Jesteś nadal w tej... Nie ma już gościa, ale wykop se węgiel, bo ci się przyda do...
Ale ja nie mam, czekaj, nie, muszę coś trzymać w ręku jakby co.
Kill off, tak. A ty escape'em wychodzisz i musisz mieć kill off i na przykład klikasz tak, jak otwierasz skrzynię, czyli prawym przyciskiem myszy na jakiś blok i wtedy ci się stawia pochodnia i masz światło.
Ja chcę walczyć z zombiakami. Jak wejdę do wody, to się utopię?
Nie utopisz się, bo to jest płytkie.
To biegnę.
Ale wiesz co? Musisz tak, trzymać właśnie spację, żeby pływać w wodzie. Ale kliknij sobie, postaw prawym przyciskiem myszy, postaw pochodnie.
Po prostu, żeby na jakiś blok, żeby po prostu, żebyś miał światło, nie?
Aha. O tak, o to chodzi, dobra. Jesteście tam zombiaki?
Tam było żelazo. Ale musisz sobie najpierw postawić crafting.
A nie topesz? Walczę z nim?
No nie, no przecież on ci nic nie zrobi. Tam jest zombiak! Szybko na siekierę! Szybko na siekierę!
Czekaj, już, już.
I walcz z nim. Dwóch zombiaków. Ale nie tak szybko, no! Trzech zombiaków! Tam jest spawner! Tam jest spawner!
Nie wiem, co to znaczy.
No, tam się spawnią wszyscy. Tam się pojawiają. Ale nie możesz, no tak! A!
Ale zabiłem iluś?
Zabiłeś dwóch.
Tylko?
No.
Tych dwóch już nie będzie. To już będzie ich mniej o dwóch.
To są twoje rzeczy wszystko.
To ale porozrzucane wszystko. Wszystko. To musisz teraz się poubierać znowu.
No tak, ja tam szybko pójdę zabudować ten spawner. I wezmę siekierę i ich... Wezmę siekierę i ich zaciupię. Gdzie oni są? Gdzie ich spawner?
Nie, nie, nie. Tutaj w prawo. O, jest, tu. Tam wychodzą.
Ja powolutku, na luzik.
No tak, wiesz, jestem taki dynamiczny. Tak. O, widzisz? Właśnie tak. Tak trzeba. Synek, tak trzeba z nim walczyć.
O, widzisz? Obudowujemy spawner i one już się nam nie pojawią, tak.
A, to oni z takiej klatki wychodzą. Są skrzynie.
Widzisz? Tutaj jest skrzynię i tutaj masz lód.
Haha.
Kliknij sobie na tę skrzynię, no tak jak otwierałeś skrzynię prawym przyciskiem myszy. Musisz nacelować na nie, bo patrzysz w sufit.
Czekaj, w głowie mi się zakręciło.
<laughs>
W głowie mi się znowu zakręciło.
Patrzysz w sufit.
Od tej walki, czekaj, osłabłem. Dobra, już jestem. Zemdlałem przez chwilę.
Masz płyty! Masz płyty. O, zgniłe mięso i węgiel i masz płyty.
Winylowe? Nie mów, że oni słuchają ciekawe jakiej muzyki. Płyta muzyczna.
C418.
Oni słuchają jakiejś dobrej muzyki? Czy tylko tak?
<laughs> No, najedź sobie na nią i zobacz, jaka to muzyka. Najedź sobie na tą płytę.
Gdzie ją dać?
Znaczy, nigdzie nie daj, tylko po prostu najedź i nic nie rób, nie klikaj.
Aha, tu nic nie ma.
I druga skrzynia.
No, czekaj.
Masz książkę zenchantowaną! Masz zenchantowaną książkę i wiaderko.
No i co?
Będziesz mógł wydoić krowę.
I co ona jest, ta książka?
O, i masz złotą zbroję dla konia.
Nie mam konia.
No ale osiodłasz.
Oj, mam ten pszenicę dla konia, żeby oswoić.
No, właśnie, żeby oswoić. I tutaj masz tą enchantingową, w sensie zaklętą książkę i możesz nią sobie ulepszać narzędzia.
Pamiętaj, synek, warto czasami podjąć ryzyko. Iść w gniazdo tych, jak oni mieli?
Zombiak.
Zombiaków.
A weź sprawdź, jaki to enchant. Weź sobie sprawdź tutaj, najedź na to i nic nie rób.
Czasami warto wejść do gniazda zombiaków. I gdzie to są?
I nic nie rób. No, kliknij pogromca nieumarłych.
Ej, zgubiłem ją. Nie, dobra, mam już.
I zawsze właśnie tak.
To jest niebezpieczne. To jest bardzo niebezpieczne. No to jest ślepy zaułek.
Czekaj, chciałem postawić pochodnie tak, lip, żeby zrobić zombiakom.
No to musisz kliknąć na jakieś narzędzie. Weź się ubierz w ogóle. Weź se najedź tutaj na to. I po prostu prawym przyciskiem.
Aha, okej.
Rip dla tych zombiaków.
Tak, ku ich pamięci. Niech będą wyklęci, żeby nie zadzierali ze mną w moim hardkorowym świecie. Ha, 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 ha. I co, głupio wam, nie?
Nie mogą się wydostać teraz.
Dobra, nie topesz. Ty se tu lataj.
A ty musisz, tata, zrobić kamienny kilof?
Co to jest za brązowe, co?
To jest dioryt.
To niepotrzebne, tak?
Granit, znaczy dioryt. Granit, czy coś.
Do niczego nie jest potrzebny.
No nie, no to jest tylko blok ozdobny. Możesz z tego wykopać i po prostu coś z niego zbudować.
Okej.
Ale zrób sobie lepiej kamienny kilof, żeby móc wydobyć żelazo.
A, tu już nic nie ma.
Postaw crafting. Postaw sobie pochodnie najpierw. Postaw crafting. Najedź na crafting tutaj. No i postaw go sobie prawym przyciskiem myszy. No i najeź też prawym przyciskiem myszy, kliknij na niego. O, i widzisz? Masz kamienny miecz. Zrób sobie ten miecz.
To nie, to.
Tak. I zrób sobie. I sobie tutaj postaw.
Okej.
I zrób sobie kamienny kilo.
Okej. Poprzerzucam to. O, pieczony kurczak?
Nie, to jest skóra.
A, skóra.
Weź sobie kliknij na kamienny kilof. No. I zrób sobie wędkę, będziesz mógł wędkować.
O, lubię wędkować.
No to zaraz będziesz mógł, tylko sobie zrób wędkę i wyjdź na powierzchnię.
Dobra.
Ale wykop se, widzisz?
A to muszę zabrać, tak?
No to zaraz zabierzesz, ale najpierw najeź na kamienny kilof. Weź, daj ze siekierę.
O, tak?
Nie, to jest siekiera.
A, no.
I po prostu lewy przycisk myszy przytrzymaj. Go zniszcz i podejdź, żeby to wziąć.
Okej. Aha, dobra.
I daj na kamienny kilof. No i po prostu najedź na żelazo i zniszcz go sobie, bo ci będzie potrzebne.
Okej.
To jest taka ruda, nie? Jeziorko, żeby samo...
Weź nazrywaj kwiatków do bukietu.
Nie zrobimy bukietu w tej grze.
Czemu?
No bo nie da się.
Co, w Gothicu jakbym chciał, to bym mógł zerwać wszystkie kwiaty.
No tu też można.
O, patrz, tu się zarzucisz, co? To,
Mam jakiegoś robaka na przynętę?
no nie, no masz tu.
Lewym, prawym?
Tak jak otwierasz skrzynię, możesz kliknąć na wodę i zarzucasz. Jeżeli spławik będzie tak trochę głębiej, to po prostu klikasz prawy przycisk myszy i wtedy wyławiasz.
Płynie, tam jest. Widzę ją. Tici, tici, chodź tu do mnie. A to są...
Możesz płynąć i po prostu go z siekierą zaciupać albo mieczem.
Patrz, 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 zaraz będzie mój. To nie jest wcale rozdymka. Jesteś. Wóź, gościu, bierz, bierz.
<laughs> W tej grze można łowić nie tylko ryby.
No co? Trzeba być cierpliwym. Ja jestem.
Oj, złapałeś, patrz.
I co to jest?
No masz. Łosoś.
Łosoś. Łosoś jest pycha. Ty niezły.
Musisz zmienić na wędkę.
A, tu jest łososi.
Co? Najedź. Zdrowy dorsz.
O, widzisz? Haha!
Dobra, także my, moi drodzy, mój tata już kończy, będziemy rozpalali.
Dobra. Dzięki. To był mój pierwszy raz w Minecrafta. Nigdy w to nie grałem.
Wychodzimy i co, podoba ci się ta gra?
No kwadratowa jest, no wiesz. Ale może być.
Ogólnie może jeszcze kiedyś zrobimy uczę grać mojego taty Minecrafta 2.
Spoko.
Także <laughs> świat zostawiam, może kiedyś się jeszcze przyda.
Okej.
No i widzimy się w kolejnych ujęciach. A my, słuchajcie, wieczorem ogniseczko.
Czy to się stało? Słuchajcie, przed chwilą Natan wszedł na mój kanał, woła mnie. A ja mam 148 subskrypcji, a miałem jeszcze dzisiaj 31. Jak to się w ogóle stało? Ty, wiesz co się stało?
Co?
No nie wiem, no bo wołasz mnie i mówisz, że mam tyle subskrypcji. To jest jakiś prank, czy o co tu chodzi?
No wchodzę, przed chwilą wszedłem na twój kanał, no.
Przecież mam dwa filmy, wyświetleń mam niedużo, 1000 coś tylko. Co się stało? Sprankowałeś mnie, przyznaj się. Jak to zrobiłeś?
Nie no, nie sprankowałem.
No jak, już to jest niemożliwe. 148 subów, 100, ponad 100 wbiłem, nic nie wrzucałem ostatnio. Ej, co jest? Ej, co jest? Co to było? Natan! Co to było? No weź, wiesz co, co to było? Jak to zrobiłeś?
Zastanawialiście się kiedyś, jak zmienić komuś liczbę subskrypcji? Klikacie prawy przycisk myszy, dajecie zbadaj,
Co?
wyświetla wam się język HTML, klikacie w liczbę subskrypcji i możecie sobie wpisać na przykład <laughs> nie wiem, teraz będziesz miał jedną subskrypcję.
Serio?
Serio? Co to jest za prank?
Taki fajny, zobacz. Zobacz, a teraz normalnie ja nie wiem ile ty masz.
Po odświeżeniu wskakuje na wiesz co? A ja już się cieszyłem.
Ty, gościu, patrz ile ty, no ja nie wierzę, jak to jest możliwe, że ty w tym momencie masz...
Zmieniam ilość wyświetleń. No nie, no tyle to sorry, ale to nie uwierzę.
Patrz ile masz wyświetleń! O, nie wierzę!
Jak to możliwe? Słuchajcie, ale to jest taki mega prank. Nie, ten. Natan musi wam to pokazać w jakimś odcinku, jak kogoś sprankować w ten sposób. Ale mnie ten sprankował.
A czekajcie, zmienimy jeszcze mojemu tacie nazwę kanału.
Ej, tu też można tak? Ale to musi być zalogowany na moje konto.
Nie.
No jak nie?
No nie, ja tu mogę, bo to jest po prostu badanie HTML i tyle. No to zmienimy sobie na największy gagatek.
Jasne. Nie, no to jest niewyobrażalne.
<laughs> Jestem hakerem, co? Jestem hakerem!
Nie, no to jest mega, wiesz co?
Czekaj, czekaj, musimy jedną rzecz zrobić.
Ale nawet nie wiesz, jaka to jest liczba. Słuchaj, mam tyle subskrypcji, nawet nie wiem, jaka to jest liczba. Jakbyś mi wbił 5 milionów, to tak. Największy gagatek ma 5 milionów subskrypcji i 100 milionów wyświetleń, to okej.
Nie, największy gagatek ma 9, 2, 3, 7, 7, 6, 2, 3, 5, 8, 4.
Mega to jest. Ale mnie sprankował, wiecie co?
A patrzcie teraz. Tak jest teraz? Po odświeżeniu?
Pyk. I cała magia znikła. I moje marzenia o byciu największym youtuberem znikły. I mam tylko 2285.
Niestety.
Dobra.
A założenie kanału to, moi drodzy, jest 1981.
Można nieźle kogoś sprankować, jak ktoś nie ma pojęcia, tak jak ja. To nic, co? My się...
To jest założenie 1900.
No, to ja założyłem, bo jestem rocznik 78, to jak miałem 3 lata założyłem kanał. Już byłem tatą Natiego wtedy, spoko.
Piękne.
No, genialne. Słuchajcie, także my z Natanem się żegnamy. Dzięki za dzisiejszy dzień.
Oj tak, byczki. My widzimy się już jutro.
See you. Dobrego dnia, dobrych snów.